Niezbędnik poligrafa Mirosław Pawliński. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście przygotowani na następną dawkę, drodzy Państwo, informacji o tym, co wydarzyło się podczas targów DRUPA. Dzisiaj naszym gościem Dawid Greber z firmy Konica Minolta. Witam Cię, Dawidzie.
Witam Cię, Mirku, witam Państwa.
Dawidzie, mam ogromną prośbę, żebyś powiedział, czym dokładnie zajmujesz się w firmie Konica Minolta.
W Konica Minolta jestem odpowiedzialny za sektor urządzeń i rozwiązań dedykowanych do cyfrowego druku etykietowego oraz też do urządzeń, które odpowiadają za uszlachetnianie.
Ujmując to w inny sposób, drodzy Państwo, będziemy rozmawiali o tym, co wydarzyło się podczas targów DRUPA w obszarze etykiet. Jak wrażenia na targach DRUPA?
Pozytywne.
To znaczy?
Generalnie analizując całość i podsumowanie tego, co wydarzyło się przez cały okres targowy i skonfrontując to z celami założonymi przez firmę, wypadło to naprawdę dobrze.
To znaczy? Popatrz, ja będę pytał o to, bo to wiesz, <laughs> co oznacza wypadło pozytywnie?
Jasne. Przede wszystkim fakt i to, ile gości odwiedziło nasze stoisko, bo tutaj chciałbym się podeprzeć kilkoma faktami. Przypomnijmy, że to DRUPA, która miała swoją pierwszą edycję po tym długim okresie, po w zasadzie okresie pandemicznym, więc do końca też nie wiedziano, z czym możemy się spotkać, czego możemy się spodziewać. Natomiast tutaj z punktu widzenia Konica Minolta możemy powiedzieć, że wynik powyżej 5000 wizytorów, ludzi, którzy odwiedzili nasze stoisko, szereg podpisanych kontraktów, do tego też nawiązanie nowych znajomości biznesowych. No,
No to chyba najbardziej cenne, nie? W tym wszystkim. <laughs>
zdecydowanie, zdecydowanie to najbardziej cenne. Oczywiście to też jest bardzo ważne, że odwiedzili nas wszyscy umówieni klienci, ale również właśnie szereg nowych firm i z potencjałem na rozmowy biznesowe.
Wiesz, 8 lat minęło od poprzedniej edycji targów DRUPA, to naprawdę nasi rozmówcy podkreślają, że to jest zupełnie inna epoka, że to są zupełnie inni ludzie, zupełnie inni goście, zupełnie inne oczekiwania, wyzwania. Jak to wyglądało z waszej strony? Co żeście zauważyli?
Z mojego punktu widzenia jakby troszeczkę, okej, mogę się z tym zgodzić, ale po części, ponieważ tak jak powiedziałem, spotykając się z klientami, z którymi jeszcze mieliśmy relacje i mamy relacje sprzed pandemii, no to nie zauważyliśmy tutaj różnicy, czyli ta stara szkoła, stary świat, ale ten dobry świat. Natomiast oczywiście spotkaliśmy się z częścią potencjalnych klientów, potencjalnych firm, którzy troszeczkę też inaczej patrzą już dzisiaj na poligrafię, na biznes, To pokazuje, że troszeczkę się zmieniło.
Umówmy się, że sama technologia, druk cyfrowy, używając tego kolokwialnego określenia, zmieniła się niesamowicie. Postęp jest ogromny.
Niesamowicie. Dokładnie. Ja sobie też często sentymentalnie wracam do okresu, kiedy swojego czasu byłem odpowiedzialny za urządzenia arkuszowe do druku cyfrowego, produkcyjnego w Konica Minolta i to pokazuje, jak przez chociażby ostatnie dwie dekady zmieniła się ta technologia, urządzenia, rozwiązania. To jest kolosalny przeskok i no to też jest oczywiście przeniesione tutaj na druk rolowy, na którym dzisiaj się fokusuję, na którym dzisiaj się skupiam.
Dobrze, to za moment przejdziemy do podsumowania. Poopowiadasz o samych urządzeniach, które żeście prezentowali, mam nadzieję, bo to jest bardzo, bardzo interesujące. Ja wasze stoisko odwiedzałem wielokrotnie i przyglądałem się, ile osób jest, kto o co pyta, w którą stronę, jakie pojawiają się tematy w rozmowach. No ale o tym za chwilę. Drodzy Państwo, Dawid Greber, naszym gościem z firmy Konica Minolta. Co ciekawego, Dawidzie, żeście prezentowali?
Stoisko było mocno zróżnicowane i no wiadomo, że targi DRUPA to są jakby bardzo mocno przekrojowe targi, jeżeli chodzi o technologię i urządzenia, które są tam prezentowane. Oczywiście tutaj znalazło się niemałe miejsce właśnie na druk rolowy, na nasze portfolio urządzeń, które też zajmowało sporą część stoiska. A tak z ciekawostek to powiem, że to było siódme stoisko co do wielkości w ogóle na targach DRUPA Konica Minolta, więc było spore.
Wiem, wiem.
Było spore i się trochę działo, tak. Otóż tak, oczywiście prezentowaliśmy model Accurio Label 230, nasz sztandarowy model, który z powodzeniem wdrażamy w rynek już kilka ładnych lat.
Ale to jest jego kolejna generacja.
To jest trzecia generacja urządzeń w ogóle, które wprowadziliśmy na rynek, bo pierwsza generacja to jeszcze był bizhub Press C71CF i on się pojawił wtedy w ofercie Konica Minolta w 2015 roku i to też wtedy Konica Minolta rozpoczęła przygodę z urządzeniami dedykowanymi do druku rolowego, cyfrowego. Po tym modelu był model Accurio Label 190, który troszeczkę został przeprojektowany, niektóre technikalia zostały zmodyfikowane i on też jakiś czas był w naszej ofercie, a od początku 2020 roku nieprzerwanie jest to model Accurio Label 230. Jest to model urządzenia, w zasadzie jest to urządzenie, które jest, ja bym powiedział, że to jest bardzo uniwersalne narzędzie do tego, żeby z powodzeniem budować cyfrowy druk etykiet w firmie. I cofnę się troszeczkę historycznie do tego, jak to było właśnie w ogóle z naszym rozpoczęciem, jakby z rozpoczęciem tego, że Konica Minolta weszła w ten rynek tych urządzeń. Otóż Po doświadczeniach z arkuszem sądziłem, że głównym portfolio klientów no to będą drukarnie fleksograficzne. No bo wiadomo, tu rolka, tam rolka, tu etykieta, tam etykieta.
Łatwiej po prostu.
Łatwiej, zdecydowanie. Natomiast życie pokazało, że nie do końca tak właśnie było wtedy. Muszę powiedzieć, że wtedy byliśmy swojego rodzaju beniaminkiem na rynku, jeżeli chodzi o te rozwiązania. Zaczerpując trochę nomenklatury piłkarskiej, weszliśmy do tej ekstraklasy i zaczęliśmy się odnajdywać. No ale z drugiej strony byliśmy takim 150-letnim w sumie już bez mała startupem. Stała za nami ogromna wiedza, technologia w Konica Minolta i wydaje mi się, że wtedy ten portfel klientów zaczął się jakby klarować na poziomie klientów zupełnie niezwiązanymi z etykietami. To zabrzmi
Znaczy to trochę takie zaprzeczenie, nie?
troszeczkę zaprzeczenie, ale z powodzeniem udawało nam się budować biznes u klientów, u których funkcjonował arkusz, u których funkcjonowały inne technologie zupełnie niezwiązane z drukiem rolowym, a zwłaszcza etykiet. I ku naszej uciesze dzisiaj praktycznie jesteśmy bardzo dobrze, powiedziałbym, mocowani u takich klientów z tego sektora średnich, małych przedsiębiorstw, gdzie z powodzeniem budujemy z nimi, z klientami oczywiście ten rynek, ten biznes etykietowy. Aczkolwiek z czasem zaczęło się to też wyrównywać i tutaj label konwerterzy, czy po prostu drukarnie etykietowe zaczęły się mocniej tym interesować.
Wiesz, ja zauważyłem jeszcze jedną rzecz, że dużo firm, które do tej pory w ogóle nie były drukarniami, w ogóle nie zajmowały się produkcją etykiet, stały się klientami maszyn i urządzeń do druku etykiet, no bo skoro mają produkcję, w cudzysłowie, dżemów albo tudzież innych rzeczy, to po co zlecać, kiedy można zrobić samodzielnie?
Dokładnie.
I się okazuje, że koszty są inne i można wreszcie ogarnąć i nie trzymać na zapasach tych etykiet na rolkach nie wiadomo ile.
Dokładnie tak. Słusznie, Mirku, zauważyłeś, również z powodzeniem, nie jest oczywiście to taki odsetek, ale również z powodzeniem mamy bardzo ciekawe wdrożenia u klientów z rynków równoległych, my to nazywamy, właśnie tudzież z firm, które produkują ogólne dobra konsumenckie i no po prostu każdy produkt musi mieć tą etykietę i no w zasadzie staliśmy się partnerem biznesowym, tworząc taką wewnętrzną drukarnię u klienta i będąc doradcą takiej też.
Dawidzie, ale my tak, wiesz, odpływamy od drupy, a tutaj urządzenie drupa, proszę cię.
No zgadza się, dokładnie. A wracając, także model Accurio Label 200, 230. Urządzenie, które tak naprawdę świetnie nadaje się do niskich i średnich nakładów. Biorąc pod uwagę parametry techniczne, jakość wydruku, prędkość, prostotę obsługi, świetnie się komponuje do właśnie tego typu segmentu i dzięki niemu, tak jak powiedziałem wcześniej, na tle naszych ostatnich lat i doświadczeń z klientami z powodzeniem buduje i rozwija ten druk etykietowy.
Klienci, którzy pojawili się na Drupie, oglądali to urządzenie, to o co pytali?
W zasadzie najbardziej interesowała ich jakość i stabilność druku. To było takim mocnym parametrem technicznym i obszarem, na który zwracali uwagę.
Ale wiesz dlaczego? Bo to przez lata się uknuło, że druk cyfrowy nie jest stabilny.
Oczywiście, że tak. Nadal jest to częsta, nazwijmy to, spotykam się oczywiście z tym na rynku, że często klienci podnoszą, zwłaszcza ci, którzy są zwolennikami technologii analogowej, ja to rozumiem, prawda? Natomiast no, naszą rolą, między innymi moją, jest to, żeby troszeczkę ich bardziej uświadomić w tym kontekście.
Czy w ogóle prędkość druku tutaj była brana pod uwagę przez nich?
Niektórzy tak, natomiast jakby nie było to punktem krytycznym, bo ci klienci, którzy są nastawieni na rozpoczęcie przygody z etykietą, tudzież tak, czyli w formie produkowania etykiety w formie cyfrowej, no bardziej tutaj zwracali na proces uwagę, tak, czyli no jak obsługiwać maszynę, w jaki program jest wyposażona, jak przygotowujemy pliki, jak je wypuszczamy i ta intuicyjność, ta prostota obsługi przede wszystkim, tak. No i
Poruszyłeś bardzo ciekawy temat, przepraszam, że ci tak wejdę w słowo, ale właśnie oprogramowanie, które dedykowane jest temu urządzeniu, czyli po prostu obsługa tego urządzenia.
tak. Tak, zgadza się. Do praktycznie wszystkich drukujących urządzeń Konica Minolta, no mam tutaj na myśli oczywiście nie tylko rolkę, ale też arkusze, dostarczamy kontrolery i soft nasz Konica Minolta, który jest dedykowany stricte pod nasze urządzenia i jest, tak jak powiedziałem, intuicyjny i wielofunkcyjny. Tutaj w przypadku urządzeń rolowych, jakby opierając się na opinii klientów, bo to oni decydują i to oni, ja mogę zachwalać, tak, oczywiście, ale oni często wyrażają swoją opinię, no to na co zwracają uwagę? Przede wszystkim właśnie prostota od strony użytkownika, ale też duże możliwości, chociażby z punktu widzenia ustawienia impozycji, czy też zmiennych danych panelu VDP, no bo to jest bardzo istotne w druku cyfrowym, tak, czyli ta dynamika i zmienne dane na drukowanym produkcie.
To gdybyś popatrzył na to wszystko z drugiej strony, to komu byś ewentualnie mógł rekomendować tego typu urządzenie?
Wszystkim firmom, które i z poligrafii, i nie z poligrafii, które chcą, tak jak powiedziałem wcześniej, rozpocząć przygodę z cyfrą, ale już profesjonalną, w sensie profesjonalną produkcją etykiet, bo tak jak powiedziałem, urządzenie jakościowo się broni i wydajnościowo Tak naprawdę, jeżeli chodzi o całą konstrukcję techniczną, jest ok. Więc
Co ciebie zaskoczyło w tym urządzeniu? Co nowego ty odkryłeś?
jeżeli chodzi o to, co zaskoczyło, to przede wszystkim to, że możemy, bo ja troszeczkę się jakby chciałbym poruszyć temat samej technologii elektrofotograficznej. Każda technologia druku ma swoje plusy i minusy, bądź też cechy. Ja wolę jednak używać stwierdzenia cechy. I tutaj bym położył nacisk na podłoża, bo to jest bardzo istotne w kontekście w ogóle druku, każdego druku. I wiemy, jak technologia ma przełożenie na to, na jakich podłożach my możemy drukować, czy też nie. I tutaj to, co mnie zaskoczyło, to nawet tak wewnętrznie, to to, że wciąż rozwijamy bardzo dynamicznie zakres podłoży, które mogą być używane na naszej technologii. Całkiem do niedawna też panowało przekonanie, że niektóre podłoża po prostu z automatu są skreślone, o, może tak, z listy. A tutaj się okazuje, że na dzisiaj już zarówno przy modelu tym 230, jak i Accurio Label 400 mamy już przetestowanych i tak można powiedzieć zatwierdzonych powyżej 60 podłoży. Różnych podłoży. Podłoży.
No dobrze, to co może być tym podłożem? O, widzisz.
O, to jest dobre pytanie.
<laughs>
Znaczy, wszystkich pewnie nie wymienię, bo tam są oczywiście większość.
Nie chodzi o wszystkie, ale powiedzmy grupy podłoży.
Tak, jasne. Powiem od razu, oczywiście większość klientów najczęściej drukuje na papierze powlekanym, półmat, półbłysk, jakkolwiek oraz na folii polipropylenowej. Niemniej coraz częściej klienci szukają nowych rozwiązań i też nowych podłoży, które dadzą im troszeczkę takiej unikalności. Tutaj mam na myśli folie metalizowane, tutaj mam na myśli również papiery eko różnej maści. Dodatkowo mogą to być papiery termiczne.
I to jest ciekawostka, wiesz, bo myślę, że one weszły dość niedawno, z tego co ja pamiętam.
I to jest ciekawostka. Niedawno w zasadzie pierwsze przesłanki ku temu, że możemy stosować takie podłoże, konkretne podłoże jako papier termiczny, wyszło podczas Label Expo ubiegłorocznego i wtedy to była dla mnie dosyć mocna nowinka. Byłem mocno zaskoczony, natomiast jak się okazało, to kwestia czasu i udało nam się tak dokonać też ustawień po prostu w maszynie, że z powodzeniem zarówno jeden model, jak i drugi może drukować takie podłoże. A to otwiera klientom nowe możliwości.
Tak, dokładnie. Dawid Greber, Konica Minolta jest dzisiaj naszym gościem. Za chwilę wracamy do rozmowy.
Dawidzie, a drugie urządzenie?
No to nasz flagowy model Accurio Label 400, który już zagościł do naszego portfolio urządzeń w ubiegłym roku, na początku ubiegłego roku. No i jest to niejako przełom w ogóle tutaj w ofercie Konica Minolta urządzeń drukujących tonerowych. I dlatego chociażby, że to jest urządzenie, które drukuje kolorem białym.
Dlaczego?
Nie mieliśmy w swojej ofercie, w swoim portfolio dotychczas, nawet w maszynach arkuszowych, takiego rozwiązania, a tutaj w etykiecie się pojawiło, co mnie bardzo ucieszyło, bo to naprawdę robi robotę i właśnie odnosząc się znowu do targów DRUPA, klienci, którzy przybyli na nasze stoisko i oglądali urządzenia, gdzie odbywały się prezentacje, no mocno zwrócili na to uwagę i muszę zaznaczyć, że ten biały naprawdę, bo sam fakt, że ona drukuje, to jest jedno, ale jaki on jest, to jest drugie. I tutaj zresztą użytkownicy dotychczasowi tych urządzeń, bo już mamy kilka instalacji za sobą, no to oni są takim papierkiem lakmusowym i jakby faktorem opiniotwórczym i nas to bardzo cieszy, że jest to bardzo, bardzo mocna strona tego urządzenia. Natomiast tak, oczywiście, bardzo fajne krycie, bardzo dobre krycie, zresztą szeroka możliwość ustawienia parametrów jakby samego druku, no daje nam w zasadzie klientom ogromne możliwości.
Czyli biały kolor.
Jeszcze jakby będąc przy technikaliach Accurio Label 400, to co też budziło zainteresowanie, to to, że urządzenie w stosunku do tego poprzedniego modelu Accurio Label 230 jest wyposażone w moduł IQ, który odpowiada za szeroko pojętą automatyzację procesów. W tym mniejszym urządzeniu tego nie ma, natomiast tutaj jest, tak? I tutaj no, jest to urządzenie wysoce produkcyjne i zupełnie z innego segmentu i to zrozumiałe. I pokazuje to, że jest to bardzo użyteczne i takie, jakby to powiedzieć, poza możliwościami, które daje przy samym druku i kontroli kolorów, profilami kolorystycznymi i tak dalej, no to schodzi z operatora bardzo dużo obowiązków.
Dawidzie, ale powiedziałeś z różnych segmentów, czyli z których segmentów? Jak dzielicie te segmenty?
Jeżeli chodzi o maszynę, tak, dobrze.
Tak, bo ja myślę, że to nasi słuchacze naprawdę dobrze, gdyby wiedzieli w ogóle jak planują, to ewentualnie w którą stronę.
Tak. Jasne. Oczywiście to o ile Accurio Label 230 raczej jest dedykowana, tak jak powiedziałem wcześniej, do małych, średnich przedsiębiorstw, które myślą w ogóle o uzupełnieniu parku maszynowego, o niski i średni wolumen druku etykiety, bądź też rozpoczęcie przygody właśnie z rzeczoną etykietą.
To poczekaj, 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 bo teraz znowu podajesz informację, a ja muszę dopytać. Co znaczy małe, średnie nakłady?
Małe, średnie nakłady. No tutaj utarło się, że może to być nawet kilkaset metrów.
Po prostu kilkaset metrów etykiety per zlecenie, bo tak mniej więcej obserwujemy to u klientów. Więc to nie musi być jakaś tam stosunkowo duża, duża produkcja. No po to są urządzenia cyfrowe, żeby być bardzo elastyczne.
A ten drugi model, wyższy level,
Accurio Label 400 to raczej jest już dedykowany, bo jest dużo bardziej produktywny, no, ma dużo większą obciążalność, jest dwa razy szybszy, co też tutaj należy zauważyć. No i jego wolumeny miesięczne, obciążalność jest wielokrotnie wyższa od tego poprzedniego modelu, więc tutaj jest to, nazwijmy to takie rozwiązanie dedykowane już raczej dla klientów, gdzie ta etykieta się u nich mocno kręci, są to wysokie wolumeny, ale również potrzebują takiego uzupełnienia w cyfrę. Oczywiście my możemy naprawdę krótkie nakłady na niej drukować, ale całościowy wolumen, licząc na przykład w skali miesiąca, no dobrze by było, żeby był wyższy.
po prostu efektywność finansowa.
Oczywiście, że tak.
Wszystko jasne.
Jasne.
Szerokość zadruku?
330 mm zarówno w jednym, jak i drugim urządzeniu.
To dosyć sporo.
To znaczy szerokość wstęgi, bo przypomnijmy, że zarówno jedno, jak i drugie urządzenie ma stałą wstęgę, to jest jakby cecha też technologiczna. Natomiast samo pole zadruku, szerokość zadruku to jest około 320 mm.
To jeszcze prędkość pierwszego modelu i drugiego.
Tak, w przypadku Accurio Label 230 no prędkość wynosi około 20 metrów na minutę wstęgi. Natomiast w przypadku Accurio Label 400 jest to do 40 metrów, czyli dwukrotność, i około 20 metrów w trybie z drukiem białym.
I powiedziałeś, że są pierwsze instalacje w Polsce. No, to pochwal się.
To <laughs>
No dobrze, nie podajemy nazwy drukarni.
jasne, natomiast to jest moment, kiedy chciałbym zaznaczyć jakby przekrojowość, do jakiego środowiska te urządzenia trafiły, bo to jest dosyć istotne. Podczas pierwszej instalacji urządzenie trafiło do klienta, który w ogóle się nie wywodzi z etykiety, który zbudował biznes również z nami na mniejszym modelu, ale cały czas jego oferta usług jest bardzo szeroka, w zasadzie tylko nie ma technologii offsetowej, ale pozostałe technologie są u niego cały czas aktywne. Natomiast i to pokazuje, że jakby to nie jest label converter, tak? Czyli to nie jest producent etykiet, a z powodzeniem rozbudował sobie na tyle ten biznes, że no to już jest taka trzecia odnoga w tym momencie. Także trzecia siła w firmie. I to nas bardzo cieszy, że z nami się przez te lata rozwinął. Natomiast druga instalacja jest stricte u klienta, który ma środowisko etykietowe. Po prostu, czyli od zawsze był związany z drukiem etykiet, posiada technologie analogowe, no i jako uzupełnienie Postanowił właśnie zainwestować i wdrożyć Accurio Label 400. Także już od kilku miesięcy z powodzeniem użytkuje to urządzenie i nie narzeka. Co więcej, jest zadowolony.
Widzę twój uśmiech, widzę, drodzy Państwo, Dawid jest naprawdę niesamowicie zadowolony z tego, ale ja chciałem dopytać o drobną rzecz. Jesteśmy kilka tygodni po targach DRUPA. Na ile przełożyło się to wszystko, co tutaj działo się podczas targów DRUPA na dalsze działania?
Pierwsze, co należy zwrócić uwagę, to w ogóle skuteczność albo jakby przełożenie dalszych kroków od momentu spotkania na stoisku, w ogóle takiej inicjacji rozmów. To muszę powiedzieć, że szereg kontaktów przekuło się na dalsze działania w postaci testów, w postaci rozmów biznesowych, analizy całego potencjalnego wdrożenia, więc cieszymy się, bo zarówno klienci tutaj jakby korzystają i przybywają do naszego centrum demonstracyjnego w Warszawie, ale również jeżeli chodzi o Accurio Label 400, czyli ten nasz flagowy model, to też już jesteśmy i za, i przed kolejnymi spotkaniami w Pradze, ponieważ nasze centrum kompetencji akurat tak pod kątem Accurio Label 400 mieści się w Pradze, w Czechach.
I off the record powiedziałeś, że tam jest taka kolejka w tej chwili, że właściwie nie ma gdzie wepchnąć dodatkowo.
No,
Czyżby był aż tak duże zainteresowanie?
to znaczy przypomnijmy, znaczy ja bym chciał zaznaczyć jeszcze fakt, że to nie tylko my jako Polska korzystamy z tych zasobów, ale też inne kraje, tutaj ościenne. Natomiast tak, zgadzam się z tobą, trzeba być czujnym jak ważka i kalendarz jednak jest napięty.
Podstawa.
<laughs> Tak, zgadza się.
<laughs> Dobrze planować. Dawid Greber, Konica Minolta, naszym gościem. Za moment wracamy do dalszej naszej rozmowy. Ludzie pojawiali się na targach DRUPA na stoisku firmy Konica Minolta z pomysłami na biznes, czy szukali technologii?
Byli i tacy, i tacy. Oczywiście inaczej, i z jednymi, i z drugimi to na pewno ciekawa rozmowa i ciekawe spotkanie, bo my jesteśmy tak naprawdę od tego, żeby oczywiście opowiadać o technologii, pokazywać, co mamy w swoim portfolio, ale też jakby staramy się nakierowywać i inspirować klientów. I to już się dzieje, tak mi się wydaje, odkąd pamiętam i przynosi fajne, wymierne rezultaty. To wiąże klientów przede wszystkim i myślę, że z powodzeniem mogę powiedzieć, że no możemy się pochwalić sporą grupą klientów, którzy są z nami już długo, którzy budują biznes już sporo lat. No i też snują plany na przyszłość i chcą z nami ten biznes rozwijać.
To poczekaj, to jest jedna strona, a druga strona, czy pojawił się ktoś, kto w ogóle nie miał nic wspólnego z drukiem cyfrowym, przychodzi do was i mówi: wow, okej, zaczynamy zabawę.
Tak, zdarzały się takie spotkania, miałem taki przypadek, nawet nie jeden, ale to mnie cieszy. Ja lubię takie wyzwania i zresztą mamy za sobą kilka takich współprac, można powiedzieć, i kontaktów, więc ta możliwość kreowania, podpowiadania klientowi, pokazywania mu tego rynku, odsłaniania przed nim jakichś zagadnień nowych dla niego, czysta przyjemność.
Co jest największym wyzwaniem teraz?
Jeżeli chodzi o klienta?
Tak, według ciebie.
To znaczy, to budowanie świadomości jest cały czas bardzo ważne. Wydawać by się mogło, <laughs> że no, klienci, którzy nawet są wiele lat w biznesie, mają szerokie spektrum jakby rozeznania i wiedzą, co się kryje pod każdym z kamieni, prawda? Natomiast jak się okazuje, podczas rozmów, spotkań wcale tak do końca nie jest i to mnie czasami też zaskakuje. Ja oczywiście nie chcę powiedzieć, że my wiemy wszystko, ale niektóre...
Czasami wydaje się, że sprawy oczywiste powinny być oczywiste. <laughs> Po prostu.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
A tak nie jest.
Nie jest.
<laughs>
<laughs> Nie jest. No ale znowu wymiana doświadczeń, consulting i myślę, że możemy być na dobrej drodze.
A teraz, gdybyśmy tak mieli podsumować, Dawidzie, targi DRUPA.
Na pewno z dużą dozą optymizmu i zadowoleniem.
Patrz, poligrafia zyskuje, nie?
Ja zdecydowanie i to, co w porównaniu z poprzednimi edycjami, jeszcze tymi przedpandemicznymi, to zwłaszcza dla mnie, to jest udział technologii cyfrowych versus analog. Ja oczywiście bardzo sentymentem wspominam też praktyki jeszcze za czasów szkolnych na technologii offsetowej, na technologii analogowej. Niech ona trwa, ale niech ta cyfra się rozwija. To szczególnie było, ja troszeczkę, jeżeli jesteśmy już przy targach, to też wrócę do Label Expo ubiegłorocznego, bo też miałem porównanie z poprzednimi edycjami i jeszcze nawet w roku 2017, odnosząc się do tamtej edycji, a porównując sobie ubiegłoroczną, no to byłem bardzo mocno zaskoczony, jak wiele, że tak powiem, się jakby tutaj stosunek sił zmienił. Tak? Mówimy o rozwiązaniach analogowych w kontekście rozwiązań druku cyfrowego. To na pewno. A wracając do Drupy, z optymizmem patrzę w przyszłość. Nie mogę się doczekać kolejnej edycji.
I to jest najciekawsze w tym wszystkim.
Dokładnie. <laughs>
Dawid Greber, Konica Minolta Business Solutions Polska, był dzisiaj naszym gościem. Dawidzie, bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję, Mirku, również. Dziękuję za zaproszenie.
Drodzy Państwo, Państwu dziękujemy za wysłuchanie naszej pogaduchy i zapraszam do kolejnego podsumowania targów DRUPA. Do usłyszenia.